Rann of Kutch, tutaj jest taka duża pustynia, na której jest dużo soli.
I jest całkiem ładnie i biało. Jest też bardzo gorąco, a jest równie gorąco dlatego, bo jesteśmy czterdzieści kilometrów od granicy z Pakistanem. A jak wiemy, te dwa kraje po tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, w którym Pakistan powstał, bardzo się nie lubią. Przygotowałem się.
Rann of Kutch to największe słone pustkowie na świecie. Żeby dostać się w głąb tego nieprzyjaznego miejsca, można pójść spacerem. Bracia postanowili jednak przetestować lokalny środek transportu.
This is your horse?
Camel. Yes, camel.
Camel horse?
Does it go fast?
Yes, sir.
What's the max, what's the max maximum speed?
It's a ten kilometers
And what's what what is it, diesel or is it petrol?
No, sir, no diesel, no petrol.
No?
<laughs> No.
Okay.
One member one hundred, yeah?
Yes.
So two members two hundred.
Yes.
Let's go. Why is your legs tied like that? Why do you use this? Nie mam pojęcia, dlaczego mają chłopaki wszystkie związane nogi, ale domniemam, że po prostu wygodniej im się siedzi. Jak tu musisz siedzieć czternaście godzin dziennie, to nie masz o czym myśleć za bardzo, co robisz. Mówisz, wiem, co robię. Nogi se zwiążę.
Ja nie mogę tak ciężko robić, Rafał. Ja nie mogę.
Tak, ta, takie wykorzystywanie nas w pracy to jest lobbying, mobbing, mobbing, shopping.
Ja się źle czuję. Jest zdecydowanie za ciepło.
W takim tempie, Greg, to my dojedziemy tam za godzinę.
Tym podobno jest dziesięć na godzinę, a chyba jedzie cztery.
A jak to wygląda? Normalnie jest cały horyzont w soli, co?
Ja bym spróbował polizać to i zobaczyć, czy to jest sól, bo mnie to cały czas ciekawi. Ci powiem.
Mój brat właśnie poszedł polizać pustynię.
O, o, trochę się zapada. Ty, sól. Sól, ale... Nie, ale słone.
Bye!
Ej, czego ty jedziesz? Co za...
<laughs> A co ty myślałeś, że ja będę na ciebie czekał, aż poliżesz pustynię?
Bardzo śmieszne, gorąco jest, każesz mi biegać. Ty. No weź zatrzymaj to, prrr, czy coś, zrób tam.
Greg, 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 Greg! Go, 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 quick, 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 quick.